Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Xizer i witam was, oj wybaczcie, w kolejnym odcinku na kanale z Phasmophobii. Tak, niesamowite. Phasmo na rejonie. <coughs> Ja ciągle chory troszkę, jak widzicie, ale dzisiaj wstałem, jestem po ćwiczonkach świeżo umyty. Także tak, miał być dzisiaj Mortal, ale skończyłem to wszystko dość późno, jest godzina 15 tak naprawdę, także Phasmo zawsze jest w miarę szybszym takim rozwiązaniem nagrywania. Także bez zbędnego gadania gramy sobie na trybie koszmarnym na Willow Streetie, czyli bez jednego dowodu. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Jeżeli oczywiście odcinek się wam spodoba i chcecie więcej Phasmo na kanale, pamiętajcie o lajkensie, subskrypcji, komentarze może też być, jak chcecie. No i co? I tyle, moi drodzy, i tyle. Także bez zbędnego pierdzielenia lecimy. Co my tam? Charles Roberts. Dobra. Bierzemy sobie EMF-a, to i to. No i dobra. Na prestiżu tutaj widzicie, wszystko mamy, nie boimy się. Nie boimy się, nie boimy się. <clears throat> Ja tego eventu tutaj nie zrobiłem z tymi bałwankami, no niestety, może jeszcze zrobię, czy mi się chce, niezbyt, ale maybe. No dobra, co my tutaj mamy? Pierwsza rzecz, która jest warta zawsze zrobienia, czyli odpalenie bezpieczniorów, moi drodzy. Jak dobrze o tym wiemy. Na szczęście są w garage, bardzo miło. Siup. Okej, so where is the fucking cursed object? Okej, mamy to. Gdzieś. To jest to chyba ten taki pokój z tyłu, tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy, tylko fajnie, jakbyśmy jeszcze znaleźli bonerka, nieprawdaż? Fajnie, jakby się znaleźli bonerka, byłoby niezmiernie miło. Tu zapalmy światło, żeby nam tylko psycha nie siadała jakoś mega szybko. No dobra, tutaj jest czysto. To nie jest ten pokój właśnie? Chyba nie. O, zrzucił. Biegnę. Może jednak tutaj. O, tu freezing możliwy jest bardzo. Taki EMF3, tak, to jest tutaj, no okej. Rzucił tą książką najprawdopodobniej, tak jest, dobra. Hello, can you knock at the window, please? Dobra, odstawmy tutaj aparat, nie no, bo nie możemy, musimy znaleźć Bonera. Zobaczmy jeszcze raz tutaj ten pokój, bo trochę nie do końca go sprawdziłem. Mam niektóre itemy trzeciego poziomu na szczęście, tak jak sól, czyli nie będzie mógł wyjść z pokoju, też to jest spoko. Zejdźmy do piwni szybko po Bonera tylko i wyłącznie, moi drodzy. Czy my go znajdziemy? Jak nie, to tam wysrane, jakoś mega bardzo się tym nie przejmuję, tak szczerze mówiąc. Powiem wam, że zatęskniłem za nagrywaniem Phasmo. Jakoś nie wiem, Phasmofobię nagrywanie to jest zawsze takie miłe ogólnie, powiem wam. No i co, nie ma Bonera? Jedyna szansa to jest, że jest jeszcze tutaj. Okej, nie ma, czyli albo go misnąłem, albo go misnąłem, no najprawdopodobniej. Dobra, tutaj raczej w piwnicy nie ma go. Także pewnie gdzieś jest na górze, albo nawet w tym garażu może. Albo na wejściu. Na przykład. Głupio teraz tak robimy, no ale men. Musimy go znaleźć. Za drzwiami gdzieś może coś tego typu. Jak widzicie na odcinku Bonera, to dajcie mi znać w komentarzach, gdzie był Boner. Może wy zauważacie, a ja nie. Can you throw something very harder, please? Daddy. No dobra, idziemy stąd. Jeszcze, jeszcze, moi drodzy, chwilka. Jeżeli chodzi o Bonera. Tutaj może za to mnie... Nie. <coughs> <coughs> Wybaczcie, Boże. Dlatego tak ostatnio się odcinki pojawiają na przykład co 2 dni, moi mili, bo widzicie, ten kaszel to taki na odcinkach niezbyt przyjemny do słyszenia. Raczej, także wiecie, staram się w miarę szybko, powiedzmy, że wyzdrowieć i wrócić do was z dziennymi odcinkami jak zawsze, także ta. Nie wiem, gdzie jest Boner ogólnie, chyba się poddajemy z Bonerem, chyba że jest gdzieś tutaj zczajony, jak nie, to raczej we give up. No to raczej we give up, ponieważ nie wiem, wszystko przeszukaliśmy. Raczej jestem ślepy po prostu, tak mi się wydaje, no bo nie wiem, gdzie jest ten Boner. Nie będziemy go tutaj, wiecie, gridować aż tak bardzo, bez sensu. Liczy się, co tutaj się stanie w giereczce, żeby była w miarę ciekawa, więc bez zbędnego gadania idźmy może po sól. Sprawdźmy jeszcze na chwilę ten właśnie lusterko nasze, czy na pewno jeszcze kolega tam jest. Tak, jest ciągle. Dobra, weźmiemy sobie pilsa od razu. Pierwsze, co zrobimy, to weźmiemy sobie czarną sól, żeby zablokować mu drogę wyjścia. Żeby kolega sobie nie myślał, że może sobie, wiecie, rutować po innych pokojach tak naprawdę. Mojego kota tutaj nie ma, dobrze, nieważne. Dobra, dwa pilsy. Albo cztery od razu najwyżej, jolo. Krucyfiksa nie chyba. Weźmy sobie pismo ducha, weźmy sobie projektor i myślę, że tu na razie będzie gites. Będzie gites, będzie gites. Siema, panie drogi. No widzicie, czasami jest taka gierka, że Bonera po prostu nie da się znaleźć, naprawdę. Jakby byłoby to raczej pewnie może i znajdywalne, ale nie mam zamiaru każdego rogu dosłownie pokoju wąchać. Dobra. Czarna sól, you will not leave from here, man. Czy tu mogę też jakoś mu zablokować? No tak po części może, ale to raczej wątpię, że zadziała. Tak tutaj zróbmy, dobra, nice, okej. O, stepnął, nie mam ufałki niestety. Ale dajmy tutaj projektor i dajmy, can you write something on the book, please? Dobra, idziemy po UV szybko, ponieważ stepnął, czyli na pewno nie jest to, moi drodzy, Wraithik, tyle wiemy, póki co. Póki co tyle wiemy, to taka jest nasza tutaj informacja. Tutaj niech będzie to światło zgaszone, ponieważ nie chcę zapalać świateł, żeby breakery wypierdzieliło w kosmos. Także rzecz, którą teraz musimy zrobić, to wziąć na pewno Spirit Boxika, albo weźmy to, bo tutaj widziałem, że jest freezing możliwy bardzo. Na razie poboczniaki wywalone mam. Zobaczmy, co jest głównie tutaj, wiecie, jakimiś dowodami, ponieważ byłoby miło zobaczyć tą UV naprawdę. Teraz by trzeba było drugą czarną sól przynieść, żeby na pewno kolega nam nie wyszedł z tego pokoju. Dotknął drzwi, bardzo ładnie, zaraz sprawdzimy UV-ką. Okej, nie widzę odcisków, niestety. Sprawdźmy też oczywiście tym EMF-ikiem. EMF2, dobra. Okej, nie widzę, więc albo ukryte, albo... Okej, piszę, spoko, spoko. Ja mam aparacik tutaj.
Interakcja, nieprawdaż? Nie, pismo ducha od razu. Spokojnie będę gridował na kolejne, nie ma sensu. Tak Perfect Investigate to nie będzie, ponieważ nie mamy bonera, więc well, unlucky. Okej, jak tutaj temperatura się prezentuje, co? Minus, okej, mamy freezing, spoko. Mamy freezing, okej, gituwa. Zgaśmy sobie świateło i zobaczmy, co my tutaj mamy. Czy mamy jakieś orbiki, czy jakiś projektor może tutaj będzie? Cholerka wie. Póki co orbów żadnych nie widzę niestety. Albo stety. Dajmy tutaj może kamerę tak skierowaną. Co to było? Okej, my bad się... Myślałem, że coś słyszę, ale na szczęście nie. Dobra, idziemy stąd. Sultan to... <coughs> O Boże, przepraszam, moi drodzy. Widzicie. Jakby ktoś się zastanawiał, dlaczego nie ma odcinków. Dlatego. Że mi się często odrywa coś właśnie, kurczę, w mojej klatki piersiowej i muszę to wypluwać po prostu. Najzwyczajniej na świecie. To się nazywa sickness na święta. Bardzo miło. Święta już minęły, no ale wiecie, no. Dobra, weźmy Spirit Boxa, weźmy krucyfiksa, weźmy jeszcze jedną czarną sól, żeby była w pogotowiu tam. Okej, i czy my tutaj zobaczymy jakiegoś... Co mamy za poboczniaki w ogóle? No, średnie niestety poboczniaki, więc i tak Perfect Investigate średnio mi się tutaj widzi niestety. Projektor to ja mogę widzieć też jak tam będę, nie? Ale możemy chwilę sobie popatrzeć. Ej, ale co ja chcę patrzeć, jak jest pismo ducha i jest ten. Dobra, moi drodzy, jestem popieprzony, przepraszam, mamy dwa dowody już. Czyli nie muszę brać Spirit Boxa, ponieważ to jest koszmarny. Albo Revenant, albo Shade, albo Demon, albo Moroi. Ale Moroi mi się wydaje, że miał automatycznego Spirit Boxa. Jak nie, to będzie content pod odcinek, że trafił nam się Moroi, mimo to, że wiecie, że to jest... mimo to, że to jest koszmarny tryb. Dobra, co możemy sobie wziąć póki co? Drugi krucyfiks, bo jest to możliwy demon, a trochę się cykam demonów. Tutaj, także zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Trzeba zdjąćka porobić, tylko będzie ciężkie te zdjęcia do robienia, ponieważ no... O, rzucił czymś mocno. Słyszałem to. I heard that, bro. Co to było? To fuck? Okej, dajmy tu krucyfiksy. No tu stepnął, stepnął, tak, ale kolego, nie wyjdziesz stąd, sorry. Dobra, żebyśmy byli <clears throat> w stanie jakby przeżycia, to pójdźmy po smudge'e jednak, bo miło byłoby nie zdechnąć po prostu. A teraz główną rzeczą to jest robienie zdjęć i w najgorszym przypadku pod koniec, no jak nie zgadniemy, jak nie będzie palony, będzie palił krucyfiksy, no to raczej demonik ogólnie. Revenant podczas tego Hunta, wiadomo jak to się prezentuje. Weźmy sobie dwa eleganckie tutaj smudge'e. No i co? No i zobaczymy, zobaczymy. Miałem dzisiaj nagrać Mortala, Classic Towera, ale jutro, moi drodzy, wleci Classic Tower, ponieważ no dzisiaj mówię, to wszystko późno ogarnąłem, dlatego dzisiaj jest Phasmo głównie dlatego. Ale bardzo się cieszę, że jest Phasmo, naprawdę spoko mi się gra. Okej, dajmy sobie smudge'e tutaj, może tutaj bardziej, co? Tak jakoś, może tu, bo szybciej grabnę.
No jednego miejmy w EQ raczej. Myślę, że to jest najbardziej sensowne właśnie. Okej, hello, so can you throw something? <clears throat> Shade'ik to nie wiem, no tak rzuca troszkę kolega, nie? Mamy lustro do wypierdzielenia. Czy on tu stepnął? Nie, okej, ale czy on tu wciąż jest? Raczej tak, bo freezing tutaj chyba jest. Jeżeli się nie mylę. A, minus 10 prawie, że holy moly. Hello, can you give me a sign? Are you here? Can you turn on the PC? Can you knock at the window? Can you knock at the door? I don't know. Can you do something? Hello? No dobra, no kolega na razie jest taki jakiś ewidentnie trochę przygaszony, bym powiedział. Weźmy tego krucyfuksa bardziej może tak, żeby miał range'a, a... O. Ten tak, żeby miał tutaj właśnie od nawet czasu od tego tutaj miejsca właśnie, bo to będzie trochę groźnie. Tak mi się wydaje. Hello? Jak on ma na imię? Bo to też imiona czasami. Charles Roberts, are you here? Can you do something? Can you show me, are you here? Can you show me? Hello? Zgaśmy światło może, nie wiem. Can you do it now? Hello, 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 hello? Czy to nie jest Shade, moi drodzy, jakiś przypadkowo? O, kolega chciał chyba sobie wyjść. Tutaj rozwaliłem dwa, zróbmy dwa zdjęcia, tak, okej, git. Okej, tego też nie robiłem chyba tutaj, tej soli, właśnie. Tutaj sól, przepraszam bardzo, tutaj widzicie. Potrzebuję fotek, a... Okej. You will not leave from there, man. Sorry. No dobra. Brakuje nam 4 zdjąćka. Kolega ewidentnie chce stąd uciec ogólnie, tyle wiemy. Ale tego nie zrobi, bynajmniej nie na mojej warcie, nie teraz. You can't leave now, man. Please do something. Wątpię, że to jest demon. Mamy naprawdę mało już raczej psychy, a te krucyfuksy stoją w miejscu ogólnie. Więc Revenant podczas hunta, czyli możemy teoretycznie wypierdzielić w kosmos, wiecie, lustro. A jak wyjdziemy poza pokojem, to coś zrobi hunta na przykład jak Shader, be like. Do something, please. I am no in your room anymore. Can you do something? No, na razie to jestem przekonany, że to jest Shade ogólnie. Naprawdę jest dość taki właśnie nieśmiały kolega. Nic nie robi. Rzucił piłką. Piłkę zrobimy fotę jak najbardziej. Nice, nice, man. Ale patrzcie, właśnie jestem poza pokojem, to coś robi. Jestem w pokoju, to średnio cokolwiek chce robić. Myślę, że to bardzo możliwe, że to jest Shader. Odpalimy jeszcze Hunta w razie co i tak, jak zrobimy wszystkie foty. Hello. Are you Shade, Mr. Shade? You are Slim Shady?
Hello? Około cię, siema. Jesteś u mnie w pokoju. Hello, can you do something? Patrzcie, wyjdźmy z pokoju. Hello, now can you do something? Can you throw object, please? Mister... No widzicie, co jest, kurde? Jest to naprawdę dziwne. <clears throat> Nie wiem, czym rzucił trochę, niestety. Nie chcę zgridować. O, no nie wiem, czym on rzucił. Can you do it again, please? No mi się wydaje, że to jest shade ogólnie, bo on rzuca przedmiotami, jak jesteśmy poza terenem jego pokoju. Raczej tak bym obstawiał. Oho. Bezpieczniki, mówisz, kolego. Na szczęście są one w garażu, więc się nie przejmuję tym jakoś mega bardzo. <clears throat> No ale widzicie, to jest właśnie tryb koszmarny niestety. Albo stety. Gierki są o wiele trudniejsze, jeżeli chodzi właśnie o tutaj odkrycie ducha. Myślałem, że tu Bonera widzę, już moja głowa widzi Bonera. Hello, man. Can you throw something one more time? Dobra, o, gościu, I need two more pictures, ok? Charles Roberts, can you throw something very hard, please? No nie wiem, moi drodzy, jest to trochę rezydentowe, <clears throat> nie ukrywam, że kolega troszkę chyba nie chce tego zrobić. A on tam coś leży, tak? Nie, to jest butek, okej. Zgaszę mu światło, on ewidentnie lubi chyba jak jest zapalone. Charles? Can you do something? No, kolega naprawdę ewidentnie nie ma najmniejszych tutaj zamiarów jakichś złych chyba. Znowu stepnął, chce uciec, ale nie, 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 mordeczko. Mam jeszcze jednego staka? Nie mam. Ej, rzucił czymś. Czy to było ta szklanka? Tak to brzmiało. Zrobimy zdjęcie. Okej, nice. No dobra, moi drodzy, chyba czas na boom boom. Hidespot jest w garażu. Też tak chyba zrobimy. Musimy się wsłuchać po prostu i tyle. No. Dużo psychy mam chyba. A więc, moi drodzy, nie jest to rewuś. No, raczej myślę, że odpowiedź jest prosta tutaj. To jest to po prostu shadzior. Ale tam kopie ty.
Okej. Dobra, po huncie. No jest to raczej Shade. Niestety nie jest to Perfect Investigate, ponieważ nie ma Bonera. Nie wiem, gdzie jest, jak widzieliście na nagrywce gdzieś, możecie dać w komentarzu, naprawdę będę wdzięczny, sobie to sprawdzę. Ale myślę, że to jest Slim Shady tutaj. Ze względu na to, że nie był wolny poza... Nie był wolny, a nie był szybki, czyli nie Moroi, bo Moroi nawet by nie mógł być, bo to jest tryb koszmarny. Czyli musi mieć Spirit Boxa i tak danego. No Demon raczej dawno by już spalił nam krucyfiksy, a Rewuś na pewno nie, bo ma innego hunta, czyli po prostu jest wolny, jak jesteśmy w ukryciu, także myślę, że tutaj nie możemy tutaj być, wiecie. No tak, dokładnie, był to Shade, tak jak mówiłem, bardzo ładnie. Odblokowaliśmy sobie kamerkę na trzecim poziomie, bardzo fajnie. Oczywiście, że ulepszę od razu, także no, jeżeli chcecie więcej Phasmophobii, moi drodzy, dajcie mi znać, nie wiem, czy lajkami, czy komentarzem, czy chcecie tą Phasmofobię. Mi się bardzo fajnie to nagrywa, jest to przyjemne do nagrywania przede wszystkim, także ja się z wami żegnam, dzięki wam za oglądanie, mam nadzieję, że wam się też spodobało i widzimy się już jutro w kolejnym odcinku, także trzymajcie się, do następnego i pa pa.